Dzień dobry. Tak jak obiecywałem w podsumowaniu zeszłego roku, archiwum będzie pojawiało się częściej. Nie wiem, jak to będzie wyglądało jeszcze w trakcie samego tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo pewnie jak będzie masa nowości, to też będzie to archiwum rzadziej, ale na razie postaram się je utrzymywać dosyć, dosyć często. No i dzisiaj e, troszkę po, pomówię, poopowiadam o jednym z najważniejszych albumów polskich lat dziewięćdziesiątych, o najlepszym dla mnie albumie Graveland, czyli Following the Voice of Blood. Zapraszam. Nie da się ukryć, że Graveland to jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy zespół polskich lat dziewięćdziesiątych w black metalu, w podziemiu oczywiście szczególnie. Wydał kilka płyt, które do tej pory są pomnikami tego grania. Jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych zespołów polskiego black metalu na całym świecie. Można oczywiście dzisiaj dyskutować o najróżniejszych aspektach, głównie tych pozamuzycznych, ale tutaj nie o to chodzi. Ja ten stary Graveland wielbię i bardzo szanuję. No, Following the Voice of Blood, czyli trzeci pełnowymiarowy album zespołu z Wrocławia, jest w moim mniemaniu ich opus magnum. Największym, najbardziej złożonym, rozbudowanym albumem, jaki Graveland kiedykolwiek nagrał, nadal pozostając jednak albumem bardzo prostym. I to jest według mnie jego największa siła. Graveland, wiadomo, wydawniczo od dziewięćdziesiątego drugiego roku aktywny. Pierwszy album Carpathian Wolves, potem drugi Thousand Swords i tutaj mamy już tą przygodę z Zachodem.
No i trzecim albumem, a zarazem pierwszym w pełni od razu wydanym w No Colours Records, bo Thousand Swords oczywiście też potem już poszedł pod sztandarem No Colours Records, ale na początku został wydany przez Lethal Productions z Austrii. Ta przygoda nie była zbyt udana, zresztą ja o tym mówiłem, bo było przecież archiwum poświęcone Thousand Swords. No i potem wychodzi Following the Voice of Blood i on wychodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku już od razu pod szyldem No Colours Records i ta przygoda z No Colours Records trwa, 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 trwa. Trwa do dzisiaj tak naprawdę i jest to bardzo długa współpraca, także wychodzi na to, że dość udana. Following the Voice of Blood to album długi. To album długi, bo to album, który trwa e, ponad godzinę. Ponad godzinę, a nawet dobrze ponad, bo to jest godzina osiem minut, a jest na, na nim tylko dziewięć kompozycji. Także można by pomyśleć, kurde blade, przecież to mi się zaraz znudzi. Ale nie, tutaj nic się nie nudzi. Oczywiście po intro do kanału, czyli tym intro kanałowym, że tak powiem, było intro z samego albumu, które jest po prostu zatytułowane intro. To jest bardzo charakterystyczny utwór, który jak tylko słyszę, no trudno go z czymkolwiek pomylić. Ja jak go słyszę, to już mam ciary, bo wiem, co będzie potem. A potem będą wspaniałe numery, których fragmenty tutaj będę puszczał. Przed chwilą był White Hands Power. Będzie jeszcze kilka hitów innych oczywiście. Following the Voice of Blood ze swoją ikoniczną okładką, którą zresztą stworzył Darken, jak już mówiłem, wydany w dziewięćdziesiątym siódmym roku, ale całe nagrania odbyły się w dziewięćdziesiątym szóstym, a głównie w jego drugiej połowie we wrocławskim studio Tuba. Tutaj na wszystkim poza perkusją gra Darken i tak naprawdę on tu jest jedynym pełnoprawnym członkiem Graveland. Capricornus zrobił gary, ale tutaj jest jeszcze jako muzyk sesyjny. Natomiast za teksty odpowiada i Capricornus, i Darken. Wiadomo, Graveland w tamtym czasie W moim mniemaniu też przechodził pewną transformację od tego klasycznie piekielnego black metalu poprzez już taki black metal troszkę pomieszany też właśnie z pogańskimi wpływami na Carpathian Wolves, ale szczególnie na Thousand Swords, który jest niesamowicie pięknym albumem black metalowym, pełnym barbarzyńskiej nienawiści. I potem pojawia się Following the Voice of Blood, a po nim pojawia się już Immortal Pride. No i zaczyna się ten bardzo epicki, bardzo podniosły okres w twórczości Graveland, który mnie osobiście już za bardzo nie chwyta. Jeszcze Immortal Pride jak najbardziej, bardzo lubię ten krążek. Natomiast to, co jest potem, już to nie jest do końca moja bajka, ale chodzi mi o to, że Following the Voice of Blood łączy te dwa światy ze sobą, bo na Following the Voice of Blood mamy jeszcze całą masę tego barbarzyństwa, tej nienawiści, tej agresji, ale już mamy bardzo dużo podniosłości, szczególnie te klawiszowe, podniosłe fragmenty połączone z bębnami. No to jest coś pięknego, ja to uwielbiam, ale nie tylko to o tym świadczy, bo są też przecież te momenty, jak chociażby w Raise the Swords, tego podniosłego riffu, no to jest coś pięknego, on tu jeszcze będzie jako fragment. Także największą siłą i też z drugiej strony osiągnięciem Graveland jest właśnie to połączenie jednego i drugiego stylu. Dlatego też dla mnie jest to taki album przejściowy, ale paradoksalnie gdzieś ten przejściowy album jest według mnie najlepszym albumem zespołu, który przecież w swojej dyskografii ma całą, może nie masę, ale co najmniej kilka naprawdę świetnych dzieł, chociażby Thousand Swords, zresztą Carpathian Wolves też jest piękny. Także ja bardzo też lubię Thousand Swords, ale chyba jednak Following the Voice of Blood to jest właśnie ta moja jedynka.
No i to właśnie jest Turisas, czyli jeden z hitów. Na tym albumie są dwa tak naprawdę hiciory, ale oczywiście, dobra, to nie są hiciory, to są po prostu moje ukochane utwory z tego albumu. Turisas jest jednym z nich, no i wybrałem ten późniejszy fragment, on się zaczyna też tak, ale ten późniejszy fragment y, łączy właśnie, tutaj dobrze jest to zobrazowane, y, dobrze słychać to połączenie tej podniosłości, gdzieś epickości z agresją, brutalnością y, jeszcze tego starego Graveland. Turisas to jest kompozycja, która pamiętam jak w latach dziewięćdziesiątych pierwszy raz usłyszałem ten album, w roku jego premiery zresztą, rozwalił mnie od razu, ja do dzisiaj kocham ten utwór. Może też zadecydowało o tym, że to, o tym, że tytuł jest dosyć łatwy do zapamiętania, ale prawda jest taka, że już wtedy zwrócił moją uwagę, miałem wtedy oczywiście kasetę, no i rozjechał mnie ten kawałek totalnie. Jego początek za każdym razem, do dzisiaj, a nie zliczę ile razy go słyszałem, też budzi we mnie ciary, bo to po prostu jest tak już wżyte we mnie gdzieś. To jeden z tych utworów, które już zawsze ze mną zostaną. Będę go kochał do śmierci i to też przy okazji jeden z najlepszych utworów Graveland. Ale tak jak już mówiłem, ten podniosły nastrój przejawia się też w samych riffach. Tu ta podniosłość też Raise the Swords to jest numer, który chyba już nigdy potem, ani nigdy wcześniej nie wyszedł tak dobrze Graveland. Ten styl grania, bo na przykład taką podniosłość w gitarowych melodiach i w riffach bardzo często potrafili osiągnąć, czy to Norwegowie, czy teraz osiągają to często Finowie, ale ta bojowa podniosłość Raise the Swords to jest coś, czego chyba, no, znaczy Graveland tego nie powtórzyło według mnie. Na Thousand Swords są też takie fragmenty, ale one nie są tak marszowe, nie są takie po prostu na defiladę, ewentualnie właśnie na jakiś nie za szybki szturm.
We stand like the but I
Oczywiście jak sobie poczytamy teksty, no to to barbarzyństwo, ta nienawiść tutaj ciągle jest. Zresztą ono w Graveland jest do dzisiaj, tylko że jak wiadomo, jak człowiek jest młodszy, to ta krew się burzy bardziej i te teksty są dużo bardziej bezpośrednie, jeśli o to idzie. Znajdziemy tutaj tego bardzo dużo, widzimy to też na zdjęciu, chociażby Darkena z tego albumu. Także tutaj jeśli chodzi o gdzieś to przesłanie ideologiczne, tutaj zmian nie ma, bo to jest według mnie w jakimś stopniu kontynuacja Tysiąca Mieczy, tylko o ile Tysiąc Mieczy to jest ten gwar bitwy i jesteśmy w samym jej centrum, to Following the Voice of Blood to raczej strategiczne planowanie tych bitew, albo czas przed bitwą i czas po bitwie, e, przepełniony może troszkę mniejszymi potyczkami. E, to jest album, te dwa albumy generalnie, gdyby je zestawić w komplet i może jeszcze dorzucić do nich Immortal Pride, to mielibyśmy e, wspaniałą trójkę, która się uzupełnia wzajemnie, a właśnie kwintesencją, czyli tym, co byłoby w środku tego zestawu, byłby Following the Voice of Blood. Te trzy albumy to są jedne z trzech najlepszych albumów, jakie black metal zrodził, nie tylko polski. E, Immortal Pride też będzie w tym cyklu, bo ja też bardzo, bardzo ten krążek lubię. I Following the Voice of Blood, mam tutaj stare wydanie tego albumu, No Colours Records. Okładka oczywiście jest ikoniczna, z tym rydwanem. Tutaj oczywiście jakichś większych zaskoczeń nie ma. No i jest to zdjęcie, o którym mówiłem, ale ono już tutaj się pojawiało. Jest oczywiście, są w środku teksty, no ale ta płyta doczekała się wielu wydań, bo to przecież jest dziewięćdziesiąty siódmy rok, czy to kasetowych, czy na winylach, czy na C D, też z innymi troszkę okładkami, albo wariacjami tej pierwotnej okładki. Także jeśli ktoś chce to kupić, to nie powinien mieć z tym większych problemów, choć też z drugiej strony te starsze wydania już tak łatwo dostępne nie są, ale w każdym razie samą tę muzykę znaleźć można. Inna sprawa, że nie podejrzewam, żebyście nie znali Following the Voice of Blood. Ja ten album poznałem, jak już wspominałem, w roku jego premiery i do wczesnych lat dwutysięcznych no nie mogłem się od niego oderwać. Potem oczywiście gdzieś ta, ta moja częstotliwość obcowania z nim troszkę się może zmniejszyła, ale do tej pory do niego wracam. Mam go też w samochodzie i często sobie odpalam, bo bardzo lubię. Mam taką żelazną trójkę, powiedzmy, która sobie leci. Tu mamy Infernum, Taur Nufuin, Graveland, właśnie Following the Voice of Blood i Velesa Night on the Bare Mountain. I to jest taki fajny zestaw.
Tamte wspomniane albumy też się oczywiście pojawią w cyklu archiwum. Ale wracając do Following the Voice of Blood, bo to on jest dzisiejszym bohaterem. Godzina dziewięć minut black metalu stworzonego z jedną myślą, stworzonego z myślą przekazywaniu nienawiści, przekazywaniu ideologii, która z jednej strony domaga się zniszczenia obcych religii, z drugiej strony domaga się zwrócenia ziem ojczystych i nie tylko, generalnie europejskich, prawdziwym bogom, prawdziwym prawom i naturze oczywiście oraz człowiekowi, Europejczykowi. Graveland budził kontrowersje, teraz na pewno budzi mniejsze, ale jeśli ktoś nie ma z tym problemu, no to powinien Following the Voice of Blood poznać, oczywiście jeśli nie zna. Na koniec jeszcze jeden fragment z tego wspaniałego albumu, chociaż może jeszcze nie taki koniec, bo co jest jeszcze ważne, my w latach dziewięćdziesiątych stworzyliśmy sporo naprawdę ciekawych rzeczy, a nawet bardzo ciekawych. Może niektórzy z Was nawet nie wiedzą, ale wiele zespołów się na nas wzoruje do dzisiaj. Nasze podziemie potrafiło stworzyć swój styl, tego się nie bójmy, bo albumy właśnie z Dolnego Śląska <clears throat> można by wrzucić do jednego worka z tym jednym stylem właśnie. Ten klimat tam jest bardzo podobny, albumy czy demówki, mam tutaj na myśli takie rzeczy jak Full Moon, takie rzeczy jak Veles, Infernum, ale właśnie Graveland. I ten styl do dzisiaj jest wielbiony w wielu częściach świata, a Following the Voice of Blood jest jednym z tych albumów, do których ci naśladowcy, ewentualnie kontynuatorzy odwołują się najmocniej. Wystarczy posłuchać sobie Runespell, który też jest przecież dobrze znany, czy w ogóle dużej części australijskiej sceny, albo tego, co teraz dzieje się też za oceanem w Stanach. Tam też parę projektów dobrze do tego nawiązuje. No i oczywiście tutaj też w Europie takie granie znalazło swoich adoratorów. I to jest ten styl, z którego powinniśmy być dumni, bo on jest dosyć unikatowy. Nikt tak dobrze nie łączył tego pierwotnego barbarzyństwa z bitewną podniosłością oraz tego mistycznego pogaństwa przepełnionego zarazem gdzieś satanizmem, i siłami ciemności. To wszystko dawało niesamowitą mieszankę. Oczywiście akurat Following the Voice of Blood to jest dużo bardziej mieszanka, znaczy to jest dużo bardziej pójście w stronę tej barbarzyńskiej, pogańskiej bitewności. Tutaj tego satanizmu nie ma, natomiast chociażby na Carpathian Wolves ta mieszanka była dużo bardziej wyraźna. No ale kończąc, podkreślam to, że jest to album wyjątkowy. Do tej pory Graveland go nie przebił i do tej pory niewielu go w ogóle przebiło. I to nie tylko w polskim podziemiu.
Each man back his sword. Yes, shall my Satan journey. We set of hearts, summon here. Now I is by blood, when you live on your
Także jeszcze raz bardzo polecam, wracajcie do tego albumu, bo warto. Naprawdę to też jest takie dzieło, które potrafi zaskoczyć nawet po latach i odkrywamy coś nowego. Ja tak ostatnio miałem, kiedy sobie do niego przysiadłem, e, przynajmniej na chwilę, żeby przed nagraniem tego materiału sobie go odświeżyć, bo przecież nie słyszałem go już wiele lat. E, oczywiście żartuję, nie wiem, może kilka dni temu go słyszałem. E, I też jeden fragment mnie zaskoczył, aż się zastanowiłem, czy ja na to wcześniej zwróciłem uwagę. Także są tutaj takie momenty, które potrafią nawet po wielu latach doskonałej znajomości tego albumu jeszcze gdzieś zaskoczyć. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Do następnego.